No, dawaj, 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 dawaj. No, kulka, dawaj! A! Jest, jest, jest. O, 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 dajesz, dajesz, da... Co jest?
Przerywamy mecz, aby nadać komunikat specjalny. Informujemy, iż naukowcy potwierdzili prawdziwość tezy zawartej w kalendarzu Majów. Skutkiem tego dziś nastąpi koniec świata. Do wydarzenia dojdzie o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden naszego czasu. Koniec świata będzie miał miejsce o dwudziestej pierwszej dwadzieścia jeden.
O kurwa mać, koniec świata!